Lipy na felgi. Nie pierwszy raz u mnie w programie, ale tego rodzaju lipów jeszcze nie było. Wykonane są z twardego materiału, także poza funkcją estetyczną będą też spełniały funkcję ochronną. I jeszcze jedno. Są bardzo proste w montażu i każdy bez problemu sobie z tym poradzi.
Przed przyklejeniem pasków ranty trzeba dokładnie wyczyścić.
W zestawie z lipami mamy takie szmatki nasączone jakimś preparatem czyszcząco-odtłuszczającym. Widzieliście? Niby czysta felga. O. Co z tego, że będzie bardzo mocna taśma? Jak nie oczyścimy odpowiednio felgi, no i ten lip przy pierwszym myciu albo dłuższej trasie odpadnie. Bardzo mocna, piankowa taśma, także będzie bardzo dobrze układać się na rancie felgi.
Ta taśma sprzedawana jest w różnych opcjach, jako jeden długi kawałek albo cztery krótsze. Zanim klikniecie coś, przypomnijcie sobie wzór na obwód koła, by upewnić się, że na wasze felgi długość będzie odpowiednia. Na tę siedemnastkę pójdzie około 1,40 m.
Nieźle idzie. Słuchajcie, bardzo ładnie układa się do felgi. Jedna rzecz, którą zauważyłem, to trzeba opierać się o rant, naciągać ją i dopiero na końcu wyrównać tą powierzchnię, którą widać. Zobaczcie, jaki zapas. Ta felga ma 17 cali. Lip ma 1,90 m, czyli na felgę o średnicy ponad 20 cali powinien bez problemu wystarczyć.
Nadmiar odcinamy nożykiem do tapet. Jeśli dobrze traficie, łączenie będzie niemal niewidoczne.
No musicie przyznać, że kolorowy lip nadaje bardzo mocny kontrast i nie każdemu takie rozwiązanie może się podobać. Ale na przykład, jeżeli macie srebrną felgę, obity rant, to w zestawie 12 kolorów, które są do wyboru, możecie wybrać srebrny. I wtedy zamiast malować felgę, zamaskujecie rant, a lipa nie będzie w ogóle widać.
Z takim lipem nie ma lipy. 15 minut roboty i efekt wow gwarantowany.
W zestawieniu z tym niebieskim lakierem ten czerwony może być dyskusyjny, ale wiecie co? Nie to co ładne, tylko co się komu podoba. Właściciel sobie wybrał czerwony. A wiecie dlaczego? Bo mógł.
Cóż, pora oddać wóz właścicielowi. Ciekawe, czemu Grzesiek woli jechać z kapturem na głowie. Bo może? Chyba tak.